Dawno odrzucono ideę stworzenia i Stworzyciela. Oczywiście, że tak. Już przed samym chrześcijaństwem idea Boga bliskiego i opatrznościowego mogła budzić śmiech czy niezrozumienie. Tak samo później głoszenie zmartwychwstania, zależnie od środowiska odbiorców. Chodzi o wykluczenie logiczne, naukowe. Księżyce Jowisza tworzą się na naszych oczach. Miliony gwiazd co sekundę rodzą się i umierają. Za biliony lat powstanie pierwszy czarny karzeł i tak dalej. To, co nie zaistniało, nie zostaje stworzone, tylko ciągle jest stwarzane w drodze ewolucji i kierunku do coraz wyższej złożoności. To jednak droga do boskości teraz inaczej rozumianej. Tak, Piotrek, tylko ciągle jest stwarzane w drodze. Doskonale to ująłeś. Widać, że wiesz, o co chodzi. To jest stwarzane w drodze, akt ciągły, o którym wspomniałem, akt holistyczny, obejmujący wszystko jak alfa i omega wraz z potencjalnością twórczą człowieka, a nie tylko wszechświata. Dla nas ten sam akt się rozszczepia na to, co przeszłe, teraźniejsze i przyszłe. I jest mnogi, jak wspomniałem. Również owe creatio continua, czyli wszystko we wzajemnym kontinuum. Co do Einsteina, to powiedział jedną ciekawą rzecz, a było ich wiele, a mianowicie, że najbardziej niezrozumiałe jest to, że w ogóle można coś zrozumieć.